Podajcie mu linę. Zaraz, zaraz mamy, posłuchajcie, żarty żartami, ale sprawa... Nie chciałbym, żeby była poważna, może jednak ktoś pomoże koledze. Ja wiem, że mu trudno, ciężki plecak. Daj mu książki, daj mu szansę. Adam mówi, że ma książki, będą czytać. Dasz radę, dasz radę, dasz radę. Nie poddawaj się. Słuchaj, maszeruj do góry, bo jak nie, to trzeba będzie cię dobić. Pomogło?
Jest próba teraz. Dobrym kątem poszedł tutaj.
Tak, od dobrej strony zaczął, ale bliżej, bliżej, bliżej ściany po prostu.
Na pewno dobrze się nawiał.
Złap pointa, tak, złap pointa.
Chyba trzeba będzie przysłać lawetę.
Słuchaj, ja mam propozycję, może na drugiej stronie będzie łatwiej. O, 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 jest. Proszę Państwa, mamy na cztery koła, jest, oklaski dla kolegi, jest. Mamy go, mamy go. Dobra, super było wesoło. O kuźwa. Podoba mi, że bawicie się świetnie. Ekstra zabawa. Dzięki wam bardzo. A teraz pilnujcie go delikatnie mówiąc, żeby nam się nie stoczył go. No i nogi mu nie podstawiajcie. Dobra. Fajnie było wesoło. Bomba, bo tak naprawdę no to mamy świetny piknik, świetny weekend, świetną zabawę. No jedyny tutaj jakaś mała przygoda, ale autko specjalnie wyglądało na to, że nie było mocno uszkodzone, więc naprawy nie będą jakoś bardzo kosztowne. Świetna zabawa i mam nadzieję, że tam już Grzegorz ma informację, czy następna para jest gotowa.